Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu, w nowym filmiku i dzisiaj Was zapraszam na przepis, w którym wykonamy przepyszne babeczki mega pomarańczowe. Będą to babeczki wykonane praktycznie w całości na soku pomarańczowym. Mam nadzieję, że taka inspiracja babeczek do koszyczka i nie tylko, bo takie ciasto ucierane można jeść cały rok. Niekoniecznie muszą to być właśnie takie typowe babeczki do koszyczka, bo z tego przepisu możemy wykonać również ciasto zwykłe, ciasto w dużej formie typu keksówka lub możemy z tego ciasta również wykonać muffiny pomarańczowe. Także tutaj jest dowolność, jaką foremkę wybierzemy, ale ja Wam polecam zrobić takie słodziutkie, pyszniutkie babeczki, na przykład właśnie do koszyczka i dowolnie je udekorować razem z naszymi małymi pociechami. A teraz już nie przeciągając, zapraszam na dalszą część mojego filmiku. Do wykonania babeczek pomarańczowych potrzebujemy następujących składników: 2,5 szklanki mąki pszennej, 3 jajka, 1 szklankę cukru, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki mleka, 3/4 szklanki oleju, 1 szklankę, czyli 250 ml soku pomarańczowego, szczyptę soli oraz foremki silikonowe na babeczki. Ja moje foremki kupiłam w Lidlu z marki Ernesto. Bardzo fajne, polecam i nie pierwszy raz już piekę w nich babeczki i w tych babeczkach możemy również zrobić serniczki w formie właśnie takiej babeczki jakby do koszyczka. Bardzo łatwo się tutaj z nich później wyciąga to ciasto, ale to w dalszej części filmiku zobaczycie. Do mąki dodaję 2 łyżeczki proszku do pieczenia, Szczyptę soli wymieszam i odstawię na chwilę, bo ona w tym momencie nie będzie mi potrzebna, ale zmniejszę tutaj ilość naczyń i zabieram się za utarcie jajek z cukrem. Do dużej miski wlewam 3 jajka. Zaczynam miksować i w trakcie miksowania będę dodawać stopniowo cukier kryształ, aż dodam cały i masa mi ładnie zbieleje. Masa jajeczna bardzo ładnie zbielała, cukier rozpuścił się, masa napuchła, że tak to powiem. Zrobiła się naprawdę bardzo ładna i teraz dodaję do niej resztę płynnych składników, czyli sok z pomarańczy, pół szklanki mleka, przypominam, i 3/4 szklanki oleju. Mieszam na wolnych obrotach miksera do połączenia składników.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Składniki wymieszały się i teraz dodaję mąkę z proszkiem do pieczenia i szczyptą soli.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And
Foremki na babeczki smaruję dokładnie olejem. Tak ogólnie niby tych foremek nie musowo smarować, ale ja wolę jednak, jak one są troszeczkę natłuszczone. Wtedy mam pewność, że na pewno wyskoczą w całości, nie będą tutaj przyklejone do tych moich foremek. Foremki kupiłam w zeszłym roku właśnie w Lidlu i jestem z nich zadowolona, także jeżeli znajdziecie, one były chyba jakoś właśnie w tej takiej przedświątecznej ofercie, przedświątecznej, przed Wielkanocą były w takiej ofercie i wtedy właśnie były dostępne i takie foremki silikonowe na babeczki i były też foremki silikonowe na muffiny, także polecam zaglądać bo naprawdę warto i chyba kosztowały też jakoś niedużo. Zapewne one są też dostępne i w innych tutaj sklepach, nie tylko w Lidlu, ale ja akurat trafiłam w Lidlu. W opakowaniu było 6 sztuk. Łącznie mam 2 komplety, czyli 12. Od razu 12 babeczek wychodzi. Mieszczą się na tej blaszce piekarnikowej, także za jednym razem mamy 12 babeczek. Babeczki wypełniam ciastem do połowy objętości foremki.
Twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Babeczki napełnione. Starałam się, żeby były wszystkie jednakowo napełnione i ja zawsze sobie jeszcze tak, tak jak widzicie, obstukuję, potrząsam, żeby ciasto doszło w każdy jeden zakamarek, żeby ta babeczka była babeczką, bo takie babeczki później można udekorować i włożyć do święconki, do koszyczka. Będą takim fajnym akcentem, albo na przykład zapakować w celofan i obdarować kogoś, jeżeli idziemy na przykład w odwiedziny. Nie będę dopełniać, bo nie chcę, żeby one, wiecie co, takie urosły z górką, no bo wtedy to już tak nie będą ładnie stały, a ja chcę, żeby one były płaskie, żeby ładnie później stały na paterze, żeby można było jeszcze tutaj ładną dekorację zrobić. I tak przygotowane babeczki wkładamy do piekarnika nagrzanego tak 170-180 stopni Celsjusza. To w zależności od tego, jaki macie piekarnik, tak na 25 do 30 minut. Oczywiście uważając, żeby się nie przypaliły i nie spaliły. To muszę tutaj poprawić, bo widzę, że ona jakoś tak opadła. I dla ułatwienia, tak jak widzieliście, ja sobie przelałam do dzbanuszka z dzióbkiem, takiego plastikowego kubeczka i wtedy jest dużo łatwiej napełniać takie foremki, a nie bawić się łyżką. Pierwsza tura babeczek upieczona. Troszeczkę może za mało ciasta jednak tutaj włożyłam do foremek.
Ale teraz się poprawię i zrobię troszeczkę więcej ciasta wleję. I zobaczę właśnie, żeby one były takie troszeczkę wyższe, ale żeby znowu nie wypływały. Także tutaj trzeba taki magiczny środek znaleźć, żeby ta babeczka stała. Bo ja chcę właśnie, żeby stały moje babeczki tak jak na przykład ta, albo tak jak na przykład ta. Ale tak jak widzicie, bardzo ładnie tutaj wyskakują z tych foremek. Także naprawdę, jeżeli macie możliwość, to kupcie sobie takie silikonowe foremki. Już niekoniecznie muszą być te z Lidla, ale uważam, że takie silikonowe są najlepsze, bo i ta babeczka też ma taki bardzo ciekawy kształt. A ja mam chyba już trzy rodzaje, bo mam takie chyba dwie duże, dwie takie mniejsze, średnie i właśnie takie malutkie i naprawdę jestem z nich zadowolona. I kolejna partia gotowa do piekarnika, tym razem włożyłam troszeczkę więcej ciasta i zobaczymy, jak wyjdą tym razem. I ostatnie dwie babeczki to są muffinki, bo tych dwóch to już wiecie, oddzielnie w formie babeczek nie będę piekła.
Babeczki są upieczone, wystudzone i teraz zabieram się za zrobienie lukru. Do wykonania lukru używam soku z pomarańczy, z tym, że tutaj mam taki lekki jakby miąższ. Za dużo tego miąższu nie mam, ale to jest taki gęsty sok pomarańczowy. I do tego dodaję dosłownie ociupinę gorącej wody. Dobrze, może wystarczy, zaraz zobaczę. Najwyżej będę jeszcze rozcieńczać. Powstała taka, powiedzmy, płynna konsystencja. I teraz dodaję cukier puder. Na razie dodam dwie łyżki. Chyba jednak trochę będzie za mało cukru, ale chcę to wszystko dobrze połączyć, dobrze rozbić, żeby ten lukier był taki ładny, aksamitny, ale żeby były wyczuwalne też takie skrawki, nie wiem jak wam to określić, no takie delikatne, żeby był wyczuwalny taki delikatny miąższ w tym lukrze. Dosypię jeszcze jedną łyżkę cukru pudru. Szukałam takiej małej trzepaczki, takiej do rozbijania, ale gdzieś, nie wiem, gdzieś mi zaginęła moja trzepaczka w akcji. Tak to jest, jak kucharek trochę więcej zrobiło się, aniżeli tylko jedna. Ale no nic, poradzę sobie jakoś łyżką, ale chociaż tą trzepaczką byłoby łatwiej.
Rozbić te wszystkie takie grudki z cukru pudru. Także mieszam cukier puder i ja lukier, bo wy zawsze pytacie się mnie o to, jak ja robię lukier. Więc tak naprawdę ja robię lukier na oko. Na oko biorę wodę, zasadniczo są to dwie łyżki, albo właśnie wody, albo jakiegoś soku pomarańczowego, cytrynowego, nie wiem, alkoholu, czegokolwiek. Bo robiłam też już lukier z różnych płynów i ja go zawsze właśnie robię na oko, dwie łyżki jakiegoś tam płynu plus cukier, puder i cukier puder w zależności od tego, jak gęsty chcemy lukier. No tutaj chyba jeszcze troszeczkę tego cukru pudru muszę dodać, już wody nic nie będę dodawać, żadnych płynów, ale cukru pudru jeszcze trzeba trochę dodać, bo też nie chcemy, żeby ten lukier spłynął z naszych babeczek, a tak babeczki będą obłędnie pomarańczowe. One i tak są już obłędnie pomarańczowe, bo one są upieczone na praktycznie samym soku z pomarańczy, z pół szklanki mleka, bo przypominam, płynu było 250 ml soku pomarańczowego i dałam pół szklanki mleka. Także one i tak już są obłędnie pomarańczowe, a lukier właśnie pomarańczowy jeszcze podkręci tutaj ten aromat pomarańczowy. Dobra, chyba wystarczy. Nie bardzo wiem, jak mam ustawić kamerę, bo chcę, żebyście dobrze wszystko widzieli, a u nas dzisiaj jest taki dość szary, pochmurny dzień. Nie ma słońca i tak to światło też jest takie mocno ograniczone. A nie chcę tutaj ustawiać jakichś sztucznych lamp, no bo przy sztucznych lampach to też tak słabo będzie widać i to nie będzie już takie odwzorowanie tych wszystkich kolorów. Takie jest moje zdanie. Wydaje mi się, że już jest wystarczająco gęsty, bo też nie chcę tutaj przesadzić z tym cukrem pudrem. Zrobiłam takie małe udogodnienie, taką prowizoryczną wyspę na środku kuchni, bo jednak tam wydaje mi się, że przy oknie to jest zbyt ciemno, chociaż wolałabym, żeby ten blat był wyższy, no ale może kiedyś człowiek doczeka się takiej prawdziwej wyspy na środku kuchni. A tymczasem dekoruję moje babeczki.
Zrobimy im taki jakiś wzoreczek. Lukier jest piękny, żółciutki, taki można powiedzieć kurczakowy i ja babeczki dekoruję na dwa sposoby. Albo właśnie tak bawię się za pomocą łyżki, albo drugi sposób, czyli na przykład można wziąć babeczkę i namoczyć w lukrze. Także tutaj już sposób dowolny, który lubicie. Widzę, że udało się. Są takie delikatne, delikatne są cząstki miąższu, jeżeli chodzi o lukier. I teraz sobie już tutaj udekoruję resztę moich babeczek. Przygotowałam sobie też takie pisaki z lukrem gotowym i teraz tak delikatnie jeszcze tutaj zrobię takie akcenty kolorystyczne, takie esy floresy.
I proszę bardzo, babeczki wiosenne, babeczki wielkanocne do koszyczka gotowe. Ja tutaj dodatkowo jeszcze udekorowałam moje babeczki takimi pikami na patyczkach. Jedne są w kształcie jajeczek, a drugie takie typowe zajączki. Chociaż ja tego aż tak bardzo nie preferuję, ja wolę babeczki w formie takiej zwykłej, niedekorowanej praktycznie. Ewentualnie jakieś takie dodatki w postaci lukru, mogą to być jakieś takie kwiatuszki, jeżeli macie z masy cukrowej, mogą to być jajuszka z masy cukrowej, takie miniaturowe, jeżeli gdzieś znajdziecie. Może to być dowolny lukier, taki wasz ulubiony, chociaż ja tutaj zaproponowałam lukier na bazie soku z pomarańczy z nutą takiego miąższu, który idealnie wkomponował się właśnie w te mega pomarańczowe babeczki. Ogólnie babeczek z tego mojego przepisu wychodzi 26 sztuk, ale one są tak pyszne, że znikają momentalnie, ale udało mi się tutaj część zostawić do dekoracji. Także mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i chętnie będziecie z niego korzystać. To są już chyba kolejne propozycje na babki wielkanocne w moim wykonaniu. I tak jak Wam mówiłam, z tego ciasta możecie wykonać dowolne babeczki, czy to dużą babę wielkanocną w dużej foremce, czy to zwykłe ciasto w formie keksowej, czy to muffiny, czy to babeczki, właśnie takie typowe babeczki do koszyczka, to jest już tutaj dowolność, jaką foremkę macie, to możecie sobie takie babeczki z tego ciasta upiec. No i oczywiście teraz to, co ja lubię najbardziej, czyli degustacja. Degustacja. Babeczki są przepyszne, idealne, takie słodko-kwaśne. Jest takie danie w kuchni chińskiej słodko-kwaśne i te babeczki też są właśnie takie słodko-kwaśne. Ciekawa jestem, czy Wy lubicie właśnie kuchnię chińską i czy lubicie, to jest chyba właśnie kurczak słodko-kwaśny? Coś tak kojarzę, więc tutaj takie babeczki, można powiedzieć, słodko-kwaśne, bo taka kwaskowatość cytrusów, czyli pomarańczy, też jest wyczuwana. Oczywiście Wam polecam. Mam nadzieję, że chętnie skorzystacie, chętnie chętnie skorzystacie, wiecie co, już się zaplątałam się troszeczkę, że przetestujecie i że podzielicie się swoją opinią na dole w komentarzu. Będę Wam bardzo wdzięczna, bo naprawdę to jest świetna zabawa nawet i dla dzieciaków. Babeczki robi się bardzo szybko. Wystarczy tylko mokre składniki wymieszać w jednej misce, suche składniki wymieszać w drugiej misce, a potem wszystko to ze sobą połączyć i wychodzi naprawdę perfekcyjne, idealne ciasto, które dowolnie z dziećmi możecie udekorować nawet w ostatniej chwili, czyli w Wielki Piątek, no bo Wielką Sobotę to raczej już chyba wszyscy zaczynamy świętowanie. No przynajmniej tak wiecie, po południu jak poświęcimy koszyczki, to już bardziej jest to świętowanie, a wiadomo, że takie babeczki, jak chcemy do koszyczka, to musimy upiec odpowiednio wcześniej. Dobra, znikam. Znikam, mam nadzieję, że skorzystacie z przepisu, że Wam przepis się spodoba i podzielicie się właśnie swoją opinią w komentarzu. A teraz pozdrawiam, życzę cudownego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!